To, że no można powiedzieć, gdzie Rzym, a gdzie Krym. No, co wspólnego mógł mieć pan doktor Berczyński, będący szefem Komisji Badania Wypadków Lotniczych, z zakupem samolotów wojskowych do przewozu najważniejszych osób w państwie? No, równie dobrze można by było postawić tezę, że ponieważ w czasach rządów Platformy Obywatelskiej polskie linie lotnicze LOT zakupiły samoloty Boeinga, no to być może doktor Berczyński, który wtedy no, też był osobą publiczną, prawda, bo przecież pracował w zespole parlamentarnym, czy był ekspertem zespołu parlamentarnego do spraw zbadania tragedii smoleńskiej, też być może miał w tym palce, patrzał w tym palce, bo współpracował z Boeingiem. To są absurdalne zarzuty, ilustrujące to, co powiedziałem przed chwilą, czyli Platforma, będąc zupełnie wyprana, tak można powiedzieć, z jakiegoś programowego, programowej mocy, prawda, nie jest, nie będąc w stanie przedstawić żadnej propozycji dla Polaków, która rozwiązywałaby realne problemy, którymi ludzie dzisiaj w Polsce żyją, no szuka pretekstów do kolejnych politycznych awantur. I oczywiście wypowiedź doktora Berczyńskiego dotycząca przetargu na śmigłowce była wypowiedzią nieszczęśliwą, ale była wypowiedzią nieszczęśliwą nie dlatego, że ujawniała jakąś aferę, jak nas Platforma przekonuje, czy że jest dowodem na jakieś złamanie prawa, bo do tego nie doszło. Ona była nieszczęśliwa dlatego, bo dała właśnie Platformie pretekst do tego, żeby tą polityczną awanturę w tej chwili rozwijać. I oczywiście żadne wyjaśnienia polityków opozycji nie przekonają, żadne dokumenty, żadne argumenty, które są argumentami logicznymi. No chociażby taki argument, że doktor Berczyński zapoznał się z dokumentami dotyczącymi przetargu dawno po tym, jak ten przetarg już był rozstrzygnięty, bo przecież politycy Platformy udają, że nie widzą różnicy pomiędzy przetargiem a, a potem negocjacjami z firmą, która ten przetarg wygrała. Przetarg był zakończony.
Tak, druga część dotyczyła offsetu samego, tak.
Oczywiście. I kiedy doktor Berczyński oglądał, jak stwierdził, dokumenty z tego przetargu, przetarg był dawno zakończony, rozstrzygnięty i te dokumenty były dokumentami właściwie zamkniętej sprawy. No nie mógł mieć żadnego wpływu na rozstrzygnięcie przetargu, bo on był już rozstrzygnięty wcześniej. A w tym czasie toczyły się rozmowy z wybraną z przetargu firmą na temat warunków dostawy tych śmigłowców, które, jak pamiętamy, zakończyły się ostatecznie niczym, czy zakończyły się przerwaniem tych rozmów z tego względu, że kontrahent francuski nie był w stanie wywiązać się z oczekiwań. I to była już zupełnie inna sprawa, prowadzona przez Ministerstwo Rozwoju, czyli przez ludzi pana wicepremiera Morawieckiego. Doktor Berczyński nie miał kompletnie jako człowiek współpracujący z M O N-em żadnego wpływu na te, na te rozmowy. No, możemy tak to logicznie tłumaczyć, natomiast oczywiście żadne logiczne tłumaczenia nie zmienią tego, że Platforma będzie chciała o tym dalej rozmawiać i robić z tego awanturę.
Czyli, czyli panie pośle, spodziewa się pan, że ta sprawa będzie jeszcze długo trwała, tak? Będzie wałkowana długo.
Ja myślę, że, ja myślę, że ta sprawa, będą kolejne tego typu sprawy, które będą się opierały o różnego rodzaju no, wymysły ze strony polityków opozycji. My musimy oczywiście być bardzo ostrożni, mówię my jako politycy partii rządzącej, żeby nie dawać żadnych pretekstów, nawet niewinnych pretekstów do tego, żeby to paliwo walki politycznej Platformie dostarczać. To jest takie ze strony opozycji polityczne chuligaństwo, ja bym to nazwał. No chociażby to wchodzenie do ministerstw i żądanie dokumentów, podczas kiedy wiadomo, że każdy poseł ma możliwość zadawania pytań, nie tylko w postaci interpelacji na piśmie, ale na każdym posiedzeniu Sejmu są te, tak, te pytania opozycji do rządu zadawane na sali sejmowej. To jest właściwa droga wyjaśniania różnego rodzaju wątpliwości. Natomiast takie najścia na ministerstwa, jak to ma w przypadku Ministerstwa Obrony Narodowej miejsce, no ma służyć tylko pewnemu widowisku, pewnym igrzyskom. No. Nie służy to w żaden sposób obywatelom. No, myślę, obywatele oczekują od nas rzeczywiście podejmowania decyzji, które ich dotyczą. I na szczęście po rządzie Prawa i